Kolejna wystawka. Dowód tego, że można <laughs> swobodnie rzeczy zabierać. To nawet nie wiem, co to jest. Jakiś taki wieszak. To jest skrzynka na piwa, to można do sklepu odnieść normalnie chyba. O, jakaś lampa fajna, duża szklana. Piłka. Tutaj już nie wiem, co dalej jest. O, też jakieś takie... Aha, to jest na mydło, dobra. Tu też od lampy. Co w tych kartonikach jest, nie wiem. Może jakieś okucia do szafek. Co tutaj w środku? A, ozdoby choinkowe. Tu jakieś rzeczy takie do pakowania jakby paczek. Fotel na kółkach, miotły, dwie duże, fajne. O, taka szafeczka. Tu takie jakieś metalowe coś. Stolik okrągły. Biurko, śmietnik. Śmietnik. Taka skrzyneczka to chyba na papiery albo gazety. Coś takiego. Czajnik. Pudełko takie plastikowe na coś z jakimiś tam papierowymi ręcznikami fajne. Kartony. I tam z tyłu takie coś. A to jest na serwer. I ekran jeszcze do chyba rzutnika. Oczywiście wziąłem sobie co lepsze rzeczy. Tą mapę, czy to, <laughs> jak chcę powiedzieć, ekran do rzucania obrazu. Takie półeczki, one są na komputer chyba są? Nie wiem, może ktoś z was wie. Tą lampę i jeszcze nowiutką lampę znalazłem do zamocowania. No i tych kilka rzeczy wziąłem, ale to normalnie mówię wam, z fartem wyszedłem z domu akurat i zobaczyłem tą wystawkę, bo już jedna kobieta na moich oczach wzięła miotłę. Zaraz druga podeszła i już tam ogląda szafkę, no naprawdę. Niezły traf. Tak więc tą szafeczkę dałem koledze z mojego pokoju. On jeszcze wziął sobie ten okrągły stolik, jaki tu został. Ja sobie jeszcze wziąłem do auta taką podkładkę pod taki właśnie fotel z kółkami, żeby nie rysować parkietu. I wziąłem jeszcze takie filcowe gwiazdki bożonarodzeniowe. Reszta tu zostaje. Nie wiem, do czego służą te metalowe stojaki, możecie powiedzieć. Ta metalowa raszka też nie wiem, do czego służy. Ten metalowy stojak też nie mam pojęcia, do czego służy. No tu z tyłu jeszcze jest ta szafka na serwer. Nie? Na serwer. No i całe te duże kartony, jakby się ktoś potrzebował przeprowadzić. To też mogłyby się komuś przydać. No. Mnie już tutaj nic nie bawi. W ogóle chciałem powiedzieć wam, że opłaca się jeździć na wycieczki rowerowe, bo wszedłem na wycieczkę rowerową, a pod moją kamienicą taka fajna niespodzianka. To jest ta szafka na serwer. Serwerownię, tak? Czy jak to się tam... No co tu jeszcze taki kask pozostał. Taki plastikowy śmietnik. No i tam już wiecie, tam były te ozdoby choinkowe, jakieś okucia do drzwi i tak dalej. Dobra.
To biurko jeszcze sobie wziąłem też do siebie, bo tak jak to mój kolega powiedział, wyrzucić zawsze zdążysz, nie? Czyli po prostu jak coś, to wyrzucić to jest moment. Dokładnie w ten sam sposób, jak ten ktoś tutaj to wystawił. Ale można o tym zadecydować, kiedy się dany przedmiot ma, a jak się go nie ma, no to nie ma o czym rozmawiać, więc lepiej wziąć zawsze, nie? I sobie na spokojnie przemyśleć, zanim ktoś inny weźmie. No, to jest ta podkładka, bo jest w dość fajnej kondycji. No i fajnie ona chroni parkiet właśnie przed tymi kółkami. Jeszcze tą miotłę długą wziąłem. I chciałem wam te filcowe podkładki pokazać. One są akurat tam, głęboko w tym koszu na gazety. O, takie gwiazdy filcowe jeszcze wziąłem. No. Myślę, że bardzo dobra wystawka i to spod tego samego miejsca, co ostatnimi razy. Po prostu to biuro ciągle się wyprowadza i co chwilę coś zostawia do wzięcia. Zaniosłem sobie to biureczko do pokoju i potwierdziło się to, co podejrzewałem na dole, że te nogi nie przez przypadek są takie teleskopowe, tylko normalnie jest regulowana ich wysokość. Wystarczy tu podkręcić w lewo i tu zobaczcie, jest normalnie miarka, że to jest już stop. Jest napisane właśnie, do jakiej wysokości chcecie je sobie ustawić. O, tu jest na przykład napisane 80 na przykład, o. Tu jest napisane 70, a tu jest napisane 60. O, taka ciekawostka. Biurko z regulowaną wysokością udało mi się wydrapać. Już je właśnie szoruję. I wycieram szmatą, było dość brudne. No, naprawdę fajne biureczko. Szkoda tylko, że ma jedną dziurę tam u góry, takie wgniecenie w tym miejscu. Ale da się z tym żyć. No, naprawdę mega fajne jest to regulowanie nóg. Przed chwilą zrobiłem je sobie na minimum. To były niższe od tego stolika turystycznego, co tu mam. Czyli taka totalnie ława. A jak teraz zrobiłem na maksimum, no to mam to normalnie tak, że stoję i mogę na stojąco tutaj pracować przy tym biurku. Fantastyczna rzecz.